Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o elektronarzędziu, które już od pewnego czasu także mogliście zauważyć w moich projektach, a mianowicie jest to szlifierka firmy Greenworks, model G24SS14, a także chciałbym Wam pokazać, co udało mi się stworzyć do tej szlifierki, aby ułatwić sobie też w jakimś stopniu pracę. Więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was na ten materiał. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, no to co? No to szlifierka firmy Greenworks wygląda w ten sposób. Pole robocze jest kwadratowe. Montaż papieru ściernego odbywa się bardzo prosto, chociaż ja na początku miałem lekkie trudności, ponieważ nie byłem przyzwyczajony do takiego rodzaju właśnie szlifierki. Nie będę demontował papieru, tak jak wspomniałem, bo mam lekki z tym problem. Musiałem kombinować na samym początku, chociaż już troszkę jest łatwiej. Ale montowanie samego papieru polega na zwolnieniu jednej i drugiej blokady. Następnie papier podkładacie tutaj pod jedną bądź drugą stronę i zahaczacie blokadę. Tak wygląda montaż papieru. Tutaj, jak możecie zobaczyć, papier akurat nie jest zamontowany oryginalny, który także dostajecie od producenta, bo od producenta przykładowo przy zakupie szlifierki otrzymujecie trzy kawałki papieru ściernego o różnej gradacji, tak? Tutaj przykładowo jest 80 i 60, a chyba setkę już wykorzystałem i one są akurat równo docięte na całe pole robocze. Ja papier, który mam tutaj zamontowany, on jest troszeczkę węższy, ale to też nie ma problemu, ponieważ jak możecie zobaczyć, ja tutaj mam papiery o różnej gradacji i właśnie ten rodzaj papieru mam zamontowany tutaj. O, tak jak wspomniałem, on jest troszeczkę szerszy, ale na spokojnie idzie wyszlifować dany materiał, dany projekt, który akurat potrzebujecie. Więc wracając do naszej szlifierki, bardzo fajnie, bo jak możecie zobaczyć, narzędzia firmy Greenworks mają bardzo fajne oznaczenie i bardzo fajne kolory. Czyli kolor wszystkich narzędzi firmy Greenworks jest czarno-zielony. Bardzo fajnie, bo ten kolor nawet jest przyjemny, a wszystkie wytłoczenia, niewytłoczenia, które się tutaj znajdują, są tak jakby wygrawerowane, nie wygrawerowane, tylko wytłoczone właśnie. Czyli wytłoczone, czyli wypchnięte na wierzch, tak? Ergonomiczna rączka, przycisk włączenia i wyłączenia znajduje się z przodu, czyli palcem wskazującym, nawet jeżeli pracujemy, no to palcem wskazującym wyłączamy bądź włączamy naszą szlifierkę. Jeżeli chodzi o worek na nasz pył, no to to jest taki worek, on u góry tu ma zamek, jest troszeczkę ubrudzony, bo był w czasie pracy. No i go podłączamy po prostu tutaj z tyłu. Niestety nie mamy możliwości podłączenia naszego odkurzacza i od razu mogę powiedzieć, że do tej szlifierki niestety nie zakupimy żadnych adapterów, aby podłączyć to do naszego odkurzacza. Będziemy musieli niestety pracować na tym worku, albo zamontować trochę większy worek, albo coś wykombinować, ale to za chwilkę. No to tak, o szlifierce po prostu Wam wspomniałem. Oczywiście system bezszczotkowy. W zestawie akurat nie pamiętam, czy tam można zakupić zestaw z akumulatorem, czy nie, ale ja tutaj akurat mam 24-woltowy akumulator, 4 ampery. Bardzo duży akumulator, bo on może pracować bardzo długo, bardzo długo. Jeżeli chodzi o podłączenie innych akumulatorów do tej szlifierki, to oczywiście można podłączyć inne akumulatory. Oto już od razu odpowiadam na pytanie. Z serii 24V, tak, z serii 24V akumulatory 2-amperowe i 4-amperowe można na spokojnie podłączyć. Kolejną rzeczą, słuchajcie, to jest nasza ładowarka. Ładowarka wygląda w ten sposób, także w kolorze czarno-zielonym. Oczywiście system ładowania jest tutaj pokazany, czyli bateria ładująca przykładowo w połowie, znacznik, jeżeli dioda będzie mrugała, natomiast jeżeli akumulator będzie naładowany, no to dioda będzie się świeciła, będzie światło stałe, czyli stałe zielone i będzie naładowane. I także są zaznaczone tutaj zagrożenia, które mogą być, tak? Czyli jeżeli akumulator będzie przegrzany, no to mamy czerwony akumulator z temperaturą, czyli akumulator niestety jest przegrzany. I druga, że akumulator jest, no nazwijmy to tak, już nie będziemy mieli możliwości z niego korzystania, jest po prostu, nadaje się do, że tak ujmę, do śmietnika. Niestety też trzeba na to uważać, że akumulatorów do elektronarzędzi nie można zostawiać odłożonych na półkę. Trzeba je sprawdzać od czasu do czasu, żeby ogniwa, które się w nich znajdują, nie były całkowicie rozładowane. Od czasu do czasu najlepiej sprawdzać, jeżeli przychodzicie, sprawdzać akumulatory, w jakim stopniu są naładowane. Jeżeli są rozładowane, no to podłączacie do ładowarki i wtedy patrzycie, czy się ładuje, czy nie. No jeżeli się nie będzie ładował, no to niestety akumulator przez dłuższy czas leżał na półce, zaległ kurzem, a ogniwa po prostu uległy uszkodzeniu, więc mało jest firm takie, które naprawia po prostu ogniwa, a na pewno to jest też jakiś tam koszt. Ja się nie orientowałem, bo ja swoje akumulatory sprawdzam, tak? Więc przestrzegam przed tym. Oczywiście na akumulatorze tego nie będzie widać, bo świeci słońce. Jest tutaj taki przycisk. Chyba że będzie widać. O, zapaliły się, widzicie? Ten akumulator jest w pełni naładowany, czyli możemy przystąpić do pracy, nie będzie problemu. Do zestawu, do naszej ładowarki jest dostarczany kabel zasilający. On ma około 1,5 metra. Myślę, że na spokojnie. Oczywiście podłączamy go do naszej ładowarki, podłączamy do naszego gniazda, wpinamy nasz akumulator i on się wtedy ładuje. Może uda mi się Wam to pokazać. Czekajcie. No. Widzicie? Nie wiem, może to będzie widać. O. Akumulator jest naładowany, czyli jest światło stałe. Natomiast gdyby się ładowało, no to oczywiście dioda by mrugała. Jeżeli akumulator byłby przegrzany, pokazałoby się czerwone światło. Więc to jest bardzo, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Słuchajcie, ale z czego, co mnie w ogóle zdziwiło, tak? Bo jeszcze się z tym nie spotkałem, aby do zestawu był dołączany jeszcze jeden kabel. Jeszcze jeden kabel zasilający, gdzie możemy podpiąć pod naszą ładowarkę i możemy ładować nasze akumulatory. A mianowicie jest to kabel, oczywiście końcówka kabla jest identyczna, jak mamy w naszym tutaj europejskim. Jedna ze stron jest identyczna, tak? Czyli tu mamy kabel europejski, normalnie podłączamy go do naszego gniazdka. Natomiast drugi kabel, który jest dostarczany we wszystkich elektronarzędziach firmy Greenworks, jest to kabel zasilający angielski, czyli z tymi trzema bolcami. Ja spotykam się z tym pierwszy raz, żeby firma wychodziła do klienta właśnie z taką propozycją i z taką, można też powiedzieć, zaangażowaniem, że dołącza jeszcze jeden kabel. I słuchajcie, i to naprawdę, nawet jeżeli byście chcieli podłączyć to u nas, wystarczy zaopatrzyć się w taką oto kosteczkę, dzięki której Wpinamy. Już także możemy podłączyć do naszego gniazda i będziecie ładować też akumulatorki. Więc bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie i bardzo miło z firmy Greenworks, że właśnie do każdego swojego elektronarzędzia dołącza dwa kable do ładowania. Jeżeli chodzi o napięcie, bo to także musiałem zasięgnąć informacji, jeżeli chodzi o długość ładowania akumulatorów, to wszystko zależy od napięcia, które będzie znajdowało się w gniazdku. U nas na przykład może być inne napięcie ładowania, w Anglii przykładowo może być inne napięcie, więc dokładnego czasu ładowania akumulatorów niestety Wam nie powiem, bo nie mam gdzie tego sprawdzić. No chyba że ktoś z Was nie mieszka w Polsce, a zakupił narzędzia firmy Greenworks i mógłby napisać pod filmem, byłbym bardzo wdzięczny, jaki jest czas ładowania akumulatora i ja wtedy sprawdzę ze swojej strony, ile się będzie czasu ładował akumulator u nas przy naszym napięciu. Więc słuchajcie, no to jest to, co otrzymujecie przy zakupie elektronarzędzia. Ja przesunę trochę kamerę, albo może i nie, bo widzicie. Ja mam zamontowany papier ścierny, więc mogę sobie przestawić, żebyście zobaczyli po prostu, jak ona pracuje, tak? Słuchajcie, no przybliżyłem i oddaliłem kamerę. No słuchajcie, no praca jak ze szlifierką, no to wiadomo, no jak ze szlifierką, tak? No pracuje się przyjemnie, pracuje się bardzo fajnie, nie musimy tego po prostu dociskać.
Ta deska była przepuszczona przez grubościówkę tylko raz. Ja ją wcześniej troszeczkę też szlifowałem, bo musiałem sprawdzić rzeczywiście, jak pracuje to narzędzie. Kilka razy przejedziemy i nie ma z tym problemu. Ale słuchajcie, no to to jest, można powiedzieć, że pierwsza część materiału. Teraz, moi drodzy, ja jeszcze na chwilę oddalę kamerę. Wspomniany we wcześniejszych materiałach odkurzacz Starmixa przyciągnąłem sobie i na początku materiału wspomniałem Wam, że nie ma możliwości niestety do takich szlifierek z prostokątnym zakończeniem nie ma adapterów. Niestety nie ma adapterów, firma Greenworks nie prowadzi sprzedaży i nie ma w ogóle dostępnych do takich, no nie ma, no nie ma co ukrywać, no nie ma takich adapterów. Ale słuchajcie, ja ostatnio tak sobie właśnie zastanawiałem, jak podłączyć przykładowo odkurzacz. Rozrysowałem sobie i stworzyłem, słuchajcie moi drodzy, małą oto taką kosteczkę. Jest to oczywiście prototyp. Mogliście to zauważyć na jakichś rolkach na Instagramie bądź na YouTubie w shortach. Jest to, pomalowałem oczywiście, jest to stworzone ze sklejki. Ze sklejki jest to stworzony taki malutki adapter. Tak jak wspomniałem, jest to prototyp. Oczywiście dalsze prace nad stworzeniem czegoś trwalszego trwają. Więc słuchajcie, jest bardzo fajne. Tutaj jesteśmy troszeczkę też ograniczeni, jeżeli chodzi o stworzenie takiego czegoś, ponieważ musicie pamiętać, że z tej strony wchodzi akumulator. Więc jak możecie zauważyć, tutaj jest minimalna przerwa. Ja stworzyłem to, było naprawdę rewelacyjne. Wąż ssący się trzymał i było po prostu to genialne. Natomiast podłączając do naszego odkurzacza, no niestety musimy włączyć na ten tryb, gdzie odkurzacz będzie chodził cały czas, tak? Ponieważ nie jest to narzędzie z kablem, jest to elektronarzędzie, więc nawet jeżeli przyłączymy na ten tryb, gdzie odkurzacz w normalnym narzędziu podłączonym nam się sam włącza, więc tutaj niestety odkurzacz musi pracować cały czas. Ale słuchajcie, działa to. Najważniejsze, że to działa i jest to już przeze mnie sprawdzone. Więc w tym momencie, zobaczcie, wtykam i się trzyma. Trzyma się, nie wypada, nie wypada. No jest to po prostu rewelacja, tak? Mam tutaj adapter, mam tutaj odkurzacz.
No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, widzieliście pracę normalną tej szlifierki, a także widzieliście pewną taką małą niespodziankę, gdzie zrobiłem właśnie oto taką przejściówkę. Bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, to jest tylko prototyp. Wąż musimy trzymać, żeby on tam nam nie zahaczał i nie blokował nam niczego. Ale tak jak wspomniałem, dalsze prace nad wykonaniem kolejnej przejściówki, kolejnego adaptera są w trakcie realizacji. Słuchajcie, narzędzie bardzo fajne, wygodne w pracy. Dajcie znać, czy ktoś z Was w ogóle korzysta z takiej szlifierki. Może ma dla mnie jakieś propozycje, jak mógłbym stworzyć przykładowo dany adapter, a także zapewne dałem niektórym osobom już podsunąłem jakieś pomysły. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie lajka, dajcie łapkę w górę, dajcie oczywiście opis. A ja życzę Wam spokojnego tygodnia. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, a także na pozostałe filmy na YouTubie, na shorty i co? I widzimy się w kolejnych realizacjach, w kolejnych projektach. Trzymajcie się, cześć.